Dupa.
Dupa, dawaj.
Po prawej smoku.
Na lewo bardziej.
Dupa, proszę, patrz tam! Tam! Kurwa jeba!
I kryku powtóra.
No.
Potter odda, no. Nie zdążyłem.
Plecy.
Co ty kurwa patrzysz?
<laughs> A czemu ten Feniks był tu?
Wiedzą o tobie.
Cicho. No zamknij mordę, krowo.
Właśnie taki pisior.
Nie, no nie mogę, jakaś krowa się odzywa w ogóle do mnie.
Do połowy dawaj.
Ładnie, defuj, defuj, zdążysz.
Jezu!
Trzymaj to, kurwo! Ja pierdolę. Runy! Łączy mnie! Animację mam, jak się kręci, no!
Kometa!
A to jest po angielsku czy co?
Właśnie.
Egg, o kurwa. Najpopularniejsza pozycja, no. Najpopularniejsza pozycja, czekaj.
Tak się
Ale jebna beka.
Masz takie nogi jak, nie wiem, jak jabłko, kurwa.
Co kurwa?
Chłopcu zaorał tym tekstem pół świata, no.
Masz nogi jak jabłko.
Dupa złapał taką odklejkę w tym momencie.
Że rozjeba się to nikt
Ale nikt nie pytał, żebyś to mówił.
No właśnie, bo nikt nie pytał.
No to już zdanie.
Okej, spoko. Nie popatrz się.
No ja się nie popłaczę. Jak ty. I twój stary.
Kiedy?
Się urodziłeś. <laughs> A go jebałem!
No kurwa, one tap!
Sage.
Oni tam biegają, wy ich słyszycie, tam jest pięciu.
Uuu.
Ale jebał!
Wywyższam się.
O, o. Kurwa! Siadło!
To się nazywa pirata.
Fikus się zesrał.
No co, bo słychać?
No właśnie.
O, Fabian, dostałem Harry'ego Maguire'a! Wiem, jakie on kurwa robi miny, jak orgazm ma.
Ale nuda! Cicho, cicho, cicho.
Co? No ale wyobraźcie sobie, kurwa.
Nie chcę,
Jego tam rozrywa jak kurwa twojego starego w średniowieczu.
Poszedł na dół.
Penta, penta, penta!
Ja go zabiję, go zabiję, go zabiję.
No jest pode mną.
Kurwa mać.
KLASIK, co ty?
Zabij go!
Co to kurwa było? No, bez kitu.
Uuu.
Ale nie, w sumie da się, ty.
Rywak tylko na jeden mecz przyszedł.
Patrz na tego psa!
Co?
Twojego zdjęcia.
Nie no, Kryku weź powtórkę, nie?
No muszę. Ej. Snajper. Fioletowy. Ile?
Skanowalne.
Kurwa, co da? Po lewej! Co daje?
Nice, co dał?
Jungle!
Ja ją przepaliłem.
Jungle.
To też mi się w chuj podoba.
Miód moi tupie, o.
Co?
Jak taki kurde złodziej.
No Jezu, coś mi bije ciągle. No szkielety do mnie nawalają.
No kurwa!
U.
To był tak zwany creeper.
<laughs> Ej, w ogóle. <laughs> Jaki timing, Figus, ty kurwa, a nagle creeper wybucha.
<laughs> Pierdolny.
Ej, uciekaj.
Do domki idę.
She could be in trouble.